Witajcie koledzy, modelarze. Witam Was w nowym roku. Chciałem Wam złożyć życzenia wszystkiego najlepszego w nowym roku, udanych projektów, no i wytrwałości w budowie. No to jest pierwszy film i chciałem Wam dzisiaj pokazać w tym roku, jak ogarnąłem pokład Shinano. W kartonie 1 mm. Tak to wygląda. Już nabiera troszkę kształtu. I się zastanawiam tym wiatrochronem, czego nie wyciąć tu. On go miał, to jest taka dla mnie zagadka, czy miał ten wiatrochron, czy nie. To jest właśnie ten. Już troszeczkę ogarnąłem tę galerię z wieżyczkami. I one tak są włożone tak, żeby Wam pokazać, jak to w miarę będzie wyglądało. To też jest szablon pod hipsa, jakby to, bo to też luźny, to jest zwykły karton. Ale to właśnie ta galeria też tutaj będzie tak wycięta, też się właśnie tak ogarnąłem. To jest też ta wieżyczka trzecia z prawej burty. No i tak wyglądają te windy. Sponsor nie jest jeszcze przymocowany, dobrego przykleję go, jakby miał już tutaj poprzyklejane i umocowane duże galerie tutaj. Tego przymocuję na stałe. Już włapałem te wycięcia tutaj, wszystkie te klapy. One są później pokażę Wam w pozycji bojowej. Z tej strony widać te klapy po drugiej stronie okrętu. To pokażę Wam na zdjęciu, jak są podniesione, dlatego skąd ten kształt tych klap. Także tak to wygląda. No. Ruszyłem temat właśnie pokładu. Jeszcze cały się zastanawiam nad podkładem, czy miał deski, czy nie deski, ale będę go robił jednak w wykładzinie. I na wykładzinę znalazłem taki papier, Wam pokażę. O tutaj. Ma bardzo ładną fakturę. On jest taki, to nie jest taki grube ziarno i on tak się mieni w tą stronę. I nim wykleję pokład. Tylko że pokład będzie w takich kwadratach. On to jest dokładnie 320, ale ma bardzo fajną fakturę ten. I to jest papier, nie płótno. Nie? Ma po prostu jest cięższy, to będzie lepiej go przykleić go. Tutaj zaznaczyłem też dylatację, ale te dylatacje to wiadomo, że to są takie, ja je upośredniłem z Taicho. Z Taicho wziąłem go, te dylatacje, tak wypośrodkowałem.
No, ale już nie wiem, jak wam. Już w następnym filmie wam to już zamocuję te barbety. Wszystkie. Tu się już bawię tam z wieżyczką, chciałem wam pokazać, ale nie jest troszeczkę. Trzeba trochę roboty. To się właśnie chciałem wam pokazać na siłę, ale mówię, nie nagram film bez tej wieżyczki, ale już następny już będę miał barbety już umocowane w kadłubie, wszystko. Także walczę. Walczę, panowie, mam nadzieję, też walczycie. Ale już nabiera kształtu, już jest. Mam troszeczkę tych wieżyczek. No, pokażę wam. Tylko wam pokażę, te klapy wam pokażę. O. Wam pokażę te klapy. Te klapy tutaj widać po drugiej stronie, widzicie? Troszeczkę tam naświetliło się za mocno, ale mam, jak wytniecie te ślady. Tutaj widać te klapy. Tutaj. To są prezenty na relingu, bo jakby są zejściówki na dół, żeby to w nocy, czy po prostu, czy w ciągu, tylko punkt orientacyjny. Żeby widzieć, jest zejściówka po prostu na dół. A to są klapy podniesione w pozycji bojowej. Widzicie, jak idzie pod skosem? Jak mówię wam, to symetrycznie idzie. Tu też widać troszeczkę tych kształt. Tutaj tych klap. One są złożone, a to są podniesione te klapy w pozycji bojowej. No, że tu widać wszystko pod, jak idzie pod, gdzie są krawędzie pokładu, jak to idzie pod skosem. Walczę, moi mili, także tam dziękuję wam za oglądanie, za subskrypcję. Super, że ktoś to ogląda w ogóle i bardzo mi to pochlebia. Mam nadzieję, że po zbudowaniu wykreślę niego po prostu jego plany. Myślę, że to byłaby dobra rzecz. To było dzisiaj na tyle. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Do zobaczenia. Trzymajcie się.